I proszę się od razu ustawiać w trzech, czterech szeregach, szybciutko po wojskowemu, raz, raz, bo mamy minut niewiele.
Jak ich ustawiłeś pod światło? Też go nie widzę. Tam, z tyłu jest. Nie.
Andrzej! Andrzej! Dobiegłam!
Nie oszukuj.
Już?
Do której trzeba opuścić ten punkt?
To w telewizji leci, ale nie będzie tego. Za tydzień w czwartek będzie spółdzielnia mieszkowego
Proszę Państwa, kilka słów jeszcze od szefa ratownictwa medycznego, pana Piotra Pieczary.
Słuchajcie, moi drodzy, woda to jest życie. Nie żałujcie pić.
Gwintowego realizowanego w ramach trzech powiatów wolsztyńskiego, grodziskiego i nowotomyskiego. Witam w imieniu władz powiatu wszystkich Państwa jako gości tego powiatu i gości miasta Nowy Tomyśl. Życzę sympatycznego biegania, przemiłej sportowej rywalizacji. Jest to trudny bieg, 160 km. To rzeczywiście jest dystans, który Państwo musicie pokonać. Wierzę, że uda się Wam wszystkim pokonać ten dystans. Gdzieś wśród Państwa jest zwycięzca, już dzisiaj gratuluję. Natomiast życzę, by wszyscy Państwo dobiegli do mety, a to będzie sukces wszystkich Państwa. Wszystkiego dobrego na gościnnej ziemi powiatu nowotomyskiego.
Myślę, że wystarczy. Jeszcze, proszę się przemieścić troszeczkę. Prosimy do przodu. Jeszcze, proszę się przemieścić.
No balon, no. W domu masz balona przecież też.
4, 3, 2, 1, 0.
Powodzenia!